Szczęść Boże, Piotr Brzezina, witam i zapraszam na południowe wydanie Informacji Dnia. W Sejmie trwa posiedzenie Zgromadzenia Parlamentarnego O B W E. Głos zabrali przedstawiciele polskiego parlamentu oraz obecny przewodniczący O B W E Zbigniew Rau. Do zgromadzonych przemówił prezydent Ukrainy.
Otwierając dwudniowe posiedzenie Zgromadzenia Parlamentarnego O B W E, marszałek Sejmu Elżbieta Witek nawiązała do trwającej wojny na Ukrainie. Przypomniała, że Polska już przed laty przestrzegała przed Rosją.
Ja się bardzo cieszę, że jesteśmy dziś w polskim parlamencie, dlatego że Polska od bardzo, bardzo wielu lat, podobnie jak kraje Europy Środkowo-Wschodniej, które doskonale wiedzą, czym jest zagrożenie ze strony Rosji, że Polska od dawna przestrzegała przed tym, co może zrobić Putin. Szkoda, że nikt nas wtedy nie słuchał, ale mam nadzieję, że obrady Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie, która ma naprawdę ogromne znaczenie i może bardzo wiele, przyczyni się do tego, że dziś będziemy myśleć racjonalnie i dobrze, realnie ocenimy dzisiejszą sytuację.
Do zbiorowej odpowiedzialności za dzisiejszą sytuację nawiązał również marszałek Senatu. Tomasz Grodzki pytał, czy w obliczu dyplomatycznej porażki powinniśmy załamywać ręce.
Każdy z nas, patrząc na skutki rosyjskiej agresji na Ukrainę, musi sobie zadać pytanie, czy ponieśliśmy porażkę. Do pewnego stopnia tak. Wszystkie cele, jakie stawialiśmy przed sobą, zostały zakwestionowane, naruszone i podeptane przez jedno z państw członkowskich O B W E. Czy powinniśmy załamywać ręce? Absolutnie nie.
Bo wojna nadal się nie skończyła, jest jeszcze wiele do zrobienia. Ukraińcy wciąż potrzebują wsparcia, później przyjdzie czas na odbudowę.
Zabiegamy, wciąż zabiegamy o to, żeby ta pomoc dla Ukrainy była ciągła w każdym wymiarze, w wymiarze dyplomatycznym, w wymiarze wojskowym, ale także w wymiarze humanitarnym. Musimy trafiać także do naszych społeczeństw. Proszę Państwa, ale wojna się skończy prędzej czy później. Wyobraźmy sobie, Ukraina zniszczona i trzeba będzie ją odbudować. Ale ja myślę, jestem przekonana, że trzeba będzie także odbudować się samemu społeczeństwu ukraińskiemu.
Pomoc Ukrainie to jedno, rozliczenie rosyjskich zbrodni to kolejna kwestia, której musi podjąć się społeczność międzynarodowa.
Musimy jednak rozmawiać, i to poważnie, o odpowiedzialności karnej zbrodniarzy, którzy mordowali cywilów, torturowali, gwałcili, niszczyli dobra kultury i porywali dzieci. Rosja, jej politycy i wojskowi muszą ponieść konsekwencje.
Głos zabrał również prezydent Ukrainy, który połączył się z polskim Sejmem.
Mija dziewięć miesięcy od dnia, gdy Rosja rozpoczęła niczym niesprowokowaną wojnę przeciwko Ukrainie. Aktualny przewodniczący O B W E, minister spraw zagranicznych Zbigniew Rau, mówił o wyzwaniach stojących przed organizacją zarówno w zakresie toczących się sporów międzynarodowych, jak i o wyzwaniach, które powstały w wyniku pandemii COVID dziewiętnaście.
Minister Mariusz Błaszczak zwrócił się do strony niemieckiej, aby proponowane Polsce baterie Patriot zostały przekazane Ukrainie. To dobra propozycja dla ochrony pogranicza zarówno Polski, jak i Ukrainy, powiedział premier Mateusz Morawiecki.
Niecały tydzień po tym, jak na teren Przewodowa spadła rakieta, minister obrony Niemiec zaproponowała wsparcie dla Polski obejmujące systemy obrony przeciwlotniczej Patriot i myśliwce Eurofighter, które strzegłyby polskiej przestrzeni powietrznej. Tego samego dnia w tej sprawie z minister Lambrecht rozmawiał wicepremier minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak.
Do ustalenia pozostaje wersja systemu, jak szybko do nas dotrą i jak długo będą stacjonować. Liczę na szybkie przedstawienie szczegółów przez stronę niemiecką.
Przekazał wówczas za pośrednictwem Twittera szef M O N. Teraz Polska zwróciła się do Niemiec, by proponowane Polsce baterie Patriot zostały przekazane na Ukrainę i rozstawione przy zachodniej granicy.
To pozwoli uchronić Ukrainę przed kolejnymi ofiarami i blackoutem i zwiększy bezpieczeństwo przy naszej wschodniej granicy.
To wsparcie dla Ukrainy jest dzisiaj kluczowe, mówił na antenie Polskiego Radia wiceminister spraw zagranicznych Marcin Przydacz.
No jak wszyscy wiemy, najprawdopodobniej to ze strony ukraińskiej obrony przeciwlotniczej spadł ten pocisk w Przewodowie, prawda? Więc im bardziej będzie stabilny system obrony przeciwrakietowej na Ukrainie, tym także i to będzie większe bezpieczeństwo dla nas.
Wiceszef polskiej dyplomacji podkreślił przy tym, że wzmocnienie wschodniej flanki NATO i zabezpieczenie polskiego nieba jest również naszym zadaniem.
Jeszcze w styczniu i w lutym zabiegaliśmy o to, aby Amerykanie rozlokowali systemy Patriot i są te systemy przecież na Podkarpaciu. Zabiegaliśmy u Brytyjczyków, aby w ramach takiego programu pomostowego przed tym, przed pełnym uruchomieniem systemu Narew, prawda, czyli tej takiej średniego zasięgu obrony przeciwrakietowej, rozlokowali swoje systemy. Również to się wydarzyło.
I na tym, jak zapewnił Marcin Przydacz, działania strony polskiej w tym zakresie się nie skończą.
W Koszycach rozpoczyna się szczyt Grupy Wyszehradzkiej. Przywódcy państw będą rozmawiać na temat bezpieczeństwa i energetyki. Premier Mateusz Morawiecki zwrócił uwagę na problem nielegalnej migracji.
Jeszcze przed wylotem na szczyt Grupy Wyszehradzkiej premier Mateusz Morawiecki zwracał uwagę na spójność strategiczną wszystkich państw należących do V cztery. Spójność strategiczną także w zakresie polityki migracyjnej.
Nie mamy żadnych wątpliwości co do tego, że polityka migracyjna musi być i pozostanie na pewno w kompetencjach państw członkowskich tak długo, jak będzie rządziło Prawo i Sprawiedliwość. Pamiętamy, co Platforma Obywatelska opowiadała ustami pana rzecznika Cezarego Tomczyka.
Możemy przyjąć więcej, jeszcze więcej.
Rozmowy na temat polityki migracyjnej będą kontynuowane w Koszycach na szczycie V cztery, zapewnił premier Mateusz Morawiecki.
I to jest nasza decyzja, kogo my przyjmujemy. Dlatego zabezpieczyliśmy Polaków przed tą sztuczną, sztucznie wywołaną falą migracji przez Łukaszenkę i Putina.
Dziś Europa przyznaje Polsce rację. Hybrydowy atak na polską granicę to był początek wojny na Ukrainie, mówił polski premier.
W Brukseli spotkają się ministrowie do spraw energetyki państw Unii Europejskiej. Posiedzenie zdominują rozmowy na temat cen gazu i wspólnych zakupów surowca.
Komisja Europejska przedstawiła projekt wprowadzający regulację limitu cenowego na gaz. Ma to zapobiegać, jak deklaruje, nagłym i nadmiernym wzrostom cen surowca. Pułap cenowy zostałby ustanowiony na poziomie dwieście siedemdziesiąt pięć euro za megawattogodzinę. Mechanizm miałby być uruchomiony od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Polska od kilku miesięcy dąży do wprowadzenia maksymalnej ceny gazu na szczeblu unijnym. Premier Mateusz Morawiecki mówił, że propozycja, choć wprowadza maksymalną cenę gazu, to na zbyt wysokim poziomie.
Nie sztuka postawić poprzeczkę, prawda, bardzo wysoko i powiedzieć, no cena nie urośnie, ma nie, nie ma prawa urosnąć powyżej tego poziomu X. Sztuka jest utrzymać na przyzwoitym poziomie w dzisiejszych okolicznościach kryzysowych.
O tej propozycji premier Mateusz Morawiecki będzie rozmawiał także z przywódcami państw V cztery. W Koszycach na Słowacji trwa szczyt Grupy Wyszehradzkiej.
Nie ma w tym momencie planów waloryzacji świadczenia pięćset plus, powiedział prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński.
Prezes PiS Jarosław Kaczyński kontynuuje objazd po kraju. Wczoraj przebywał w Tomaszowie Mazowieckim. W trakcie spotkania z mieszkańcami podkreślał, że wydatki na sferę socjalną to suma przekraczająca dwieście pięćdziesiąt miliardów złotych.
Jest jasne, że będziemy tą, te programy kontynuować, że to jest taki bardzo, bardzo ważny element tego wszystkiego, co chcemy zrobić w Polsce.
Jednym ze sztandarowych programów Prawa i Sprawiedliwości dla rodzin jest pięćset plus. Rosnąca inflacja sprawia, że wartość pieniądza drastycznie maleje. Prezes Prawa i Sprawiedliwości był pytany o możliwą waloryzację świadczenia. Jak mówił, w tej chwili nie ma takich planów.
Co nie oznacza, że w bardzo krótkim czasie się to nie zmieni, ale w tej chwili mogę powiedzieć uczciwie, bo nie chcę nikogo oszukiwać. No, my mamy kryzys, no i walczymy z nim możliwie najdelikatniejszymi metodami, bo najprostsza metoda walki z kryzysem to jest po prostu zmniejszenie popytu, czyli zmniejszenie dochodów społeczeństwa. No my wszystko robimy, żeby dochody społeczeństwa Liczone w sile nabywczej, no nie spadały, albo te spadki, żeby były zupełnie minimalne.
W tym kontekście prezes PiS zwracał uwagę na problem bezrobocia.
Jednocześnie chcemy za wszelką cenę uniknąć kolejnego szoku bezrobocia, kolejnego odwrócenia się mechanizmu rozwojowego z mechanizmu do przodu na mechanizm do tyłu.
Według prognoz N B P w drugim kwartale przyszłego roku inflacja zacznie spadać. Cel inflacyjny, czyli dwa i pół procent, Polska ma osiągnąć w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Centralne Biuro Śledcze Policji na polecenie Mazowieckiego Wydziału Zamiejscowego Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji dokonało zatrzymań. Wobec trzech mężczyzn została wydana decyzja o trzymiesięcznym areszcie.
Wczoraj Prokuratura Krajowa przekazała informację, że Centralne Biuro Śledcze Policji zatrzymało ponad dwadzieścia osób. Wśród nich znalazło się trzech mężczyzn: Andrzej Z., pseudonim Słowik, Leszek D., pseudonim Wańka i Janusz P., pseudonim Parasol. Wobec nich został zastosowany środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztu, na razie na trzy miesiące. Obrońca mężczyzn zapowiedziała złożenie zażalenia na tę decyzję. Według nieoficjalnych informacji zatrzymanym zarzuca się powiązania z grupą przestępczą i handel narkotykami. Szersze informacje mają zostać udzielone po zakończeniu czynności śledczych przez prokuratora.
Z roku na rok coraz więcej Polaków przekazuje jeden procent podatku organizacjom pożytku publicznego. W tym roku na ten cel przekazano miliard złotych.
Polacy są coraz hojniejsi, pula pieniędzy na rzecz organizacji społecznie użytecznych z roku na rok jest większa.
Jeżeli spojrzymy z perspektywy całego kraju, to ponad miliard złotych. Tyle Krajowa Administracja Skarbowa przekazała organizacjom pożytku publicznego w związku z dyspozycjami, jakie podatnicy w swoim zeznaniu podatkowym wskazywali.
Mówi Małgorzata Spychała z Izby Administracji Skarbowej w Poznaniu. Najwięcej pieniędzy przekazali podatnicy ze Śląska, Mazowsza i Wielkopolski. W Wielkopolsce tego typu organizacje wsparto kwotą stu czterech milionów złotych. Wzrost jest widoczny niemal w każdym urzędzie skarbowym. Przybywa też osób, które decydują się na przekazanie swojego podatku.
W tym roku udało nam się zebrać ponad milion pięćset czterdzieści tysięcy złotych. W stosunku do ubiegłego roku to jest przyrost o ponad sześćdziesiąt dwa tysiące.
Wyjaśnia Agnieszka Zmudzińska, naczelnik Urzędu Skarbowego Poznań-Grunwald. Przypomnijmy, możliwość przekazania podatku na rzecz organizacji prowadzących działalność pożytku publicznego istnieje od dwa tysiące trzeciego roku. To dzięki takiej formie wsparcia swoją działalność prowadzi Fundacja Nasza Przyszłość, która pomaga kształtować charaktery dzieci i młodzieży oraz upowszechniać dziedzictwo narodowe i polską kulturę.
Inżynierowie pracują dniem i nocą, by przywrócić energię na Ukrainie. Tymczasem Rosja znów ostrzelała kraj.
Wczoraj wojska Putina znów ostrzelały rakietami budynki mieszkalne oraz infrastrukturę energetyczną.
Podczas gdy ktoś czeka na wyniki mundialu i liczbę strzelonych bramek, Ukraińcy czekają na kolejny wynik, liczbę przechwyconych rosyjskich rakiet.
Napisał na swoim profilu na Twitterze doradca prezydenta Ukrainy Michajło Podolak. Jak podał Sztab Generalny Sił Zbrojnych kraju, Rosja przeciwko Ukrainie przeprowadziła siedemdziesiąt osiem ataków rakietowych i dwadzieścia trzy ataki lotnicze. W mediach społecznościowych do sytuacji odniósł się prezydent Francji Emmanuel Macron.
Ataki na infrastrukturę cywilną są zbrodniami wojennymi i nie mogą pozostać bezkarne.
Celem strategii reżimu Putina jest zwiększenie cierpienia i śmierci ukraińskich mężczyzn, kobiet i dzieci, napisała w oświadczeniu rzecznik Rady Bezpieczeństwa Narodowego przy Białym Domu.
Podczas gdy Rosja boryka się z problemami na polu bitwy, w coraz większym stopniu skupia się na horrendalnych atakach przeciwko Ukraińcom za pomocą dotkliwych uderzeń uszkadzających infrastrukturę energetyczną, robiąc to celowo wraz z nadejściem zimy. Rosja jest skłonna zwiększyć ryzyko incydentu dotyczącego bezpieczeństwa nuklearnego, który może zaszkodzić nie tylko Ukrainie, ale także dotknąć całego regionu.
Tymczasem na forum Rady Bezpieczeństwa O N Z przemawiał prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Podkreślał, że inżynierowie i służby ratownicze pracują przez całą dobę, aby przywrócić energię w kraju.
Київщина.
Obwód kijowski.
Почалось підключення побутових споживачів, вже двадцять відсотків є.
Konsumenci w gospodarstwach domowych są teraz ponownie podłączeni. dwadzieścia procent jest już podłączonych.
Чернігівщина, складна ситуація, але шукають можливості дати напругу для людей.
Obwód czernichowski. Sytuacja jest trudna, ale szukamy możliwości zapewnienia ludziom energii elektrycznej.
Черкащина, вся критична інфраструктура працює, робимо все, щоб повернути енергію побутовим споживачам.
Czerkasy. Cała infrastruktura krytyczna działa. Robimy wszystko, aby energię oddać gospodarstwom domowym.
Одеська область, водопостачання.
Było to trzecie wystąpienie prezydenta Ukrainy na forum Rady Bezpieczeństwa O N Z.
Narasta spór na linii Turcja-Syria. Prezydent Erdoğan zapowiada operację tureckich wojsk w Syrii. Jak zapowiada, przeprowadzone ataki powietrzne na cele w Syrii to dopiero początek.
Ankara rozpoczęła operacje lotnicze w odwecie za atak bombowy w Stambule, w którym zginęło sześć osób. Za zamach obwiniała powszechne jednostki ochrony, czyli kurdyjską milicję działającą na terenie Syrii. Turcja już wcześniej przeprowadziła w Syrii akcje wojskowe przeciwko kurdyjskiej milicji. Kurdyjska milicja to część zdelegalizowanej Partii Pracujących Kurdystanu, którą Turcja, Stany Zjednoczone i Unia Europejska określają jako grupę terrorystyczną.
Şu ana kadar işte aldığımız sizden bilgiler çerçevesinde efendim dört yüz yetmiş bir hedef ateş altına alındı.
Według najnowszych informacji, które otrzymaliśmy, pod ostrzałem znalazło się czterysta siedemdziesiąt jeden celów.
dört yüz.
Turecki prezydent stwierdził, że jego kraj ma prawo rozwiązać swoje problemy w północnej Syrii i przeprowadzić tam ofensywę lądową przeciwko kurdyjskim bojownikom. Jesteśmy zdeterminowani jak nigdy wcześniej, by zapewnić bezpieczeństwo naszej południowej granicy.
Türk Silahlı
Kuvvetlerimiz tehditleri sınırlarımızın ötesinde karşılama ve yok etme stratejimizi hayata geçirmek için gereken faaliyetleri yürütüyor.
Nasze tureckie siły zbrojne prowadzą niezbędne działania w celu realizacji naszej strategii stawiania czoła i eliminowania obecnych zagrożeń poza naszymi granicami. Kontynuujemy operację powietrzną i uderzamy na terrorystów z lądu w najbardziej dogodnym dla nas czasie.
Hava harekatlarımızı kesintisiz sürdürürken
W odpowiedzi dowódca kierowanych przez Kurdów syryjskich sił demokratycznych oświadczył, że jego formacje są gotowe do odparcia tureckiej ofensywy na lądzie.
Wierzymy, że osiągnęliśmy poziom gotowości bojowej, dzięki któremu możemy udaremnić każdy nowy atak. Turcy nie będą w stanie okupować naszych kolejnych ziem.
Wszystko wskazuje na to, że w najbliższym czasie konflikt na linii Turcja-Syria będzie przybierał na sile.
To były informacje dnia w imieniu całego zespołu redakcyjnego. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę spokojnego popołudnia z Panem Bogiem.